Szczęść Boże, Chrystus zmartwychwstał, prawdziwie zmartwychwstał. Dzień dobry. Kolejna niedziela paschalna, niedziela wielkanocna, tym razem już trzecia. Kościół zaprasza nas dziś do spotkania z Jezusem przez piękne słowo, a w sposób szczególny przez fragment Ewangelii według świętego Łukasza z 24 rozdziału. To scena, która opisuje spotkanie Pana Jezusa z apostołami. Jezus przychodzi, mówi do nich: pokój wam. Doświadczają tego, że On prawdziwie zmartwychwstał, żyje, mogą się Go dotknąć. Pan Jezus je z apostołami, z uczniami i poucza. I mówi o tym, że Mesjasz miał cierpieć, że zmartwychwstał i też odwołując się do Jezusa, do Jego imienia, będzie głoszone nawrócenie, odpuszczenie grzechów wszystkim narodom, począwszy od Jeruzalem. Ale kiedy patrzę w to słowo, to bardzo dotyka mnie pewna klamra, która w czytanym fragmencie Ewangelii jest. Oczywiście wiemy, że tekst Ewangelii normalnie jest ciągły, ale kiedy Kościół daje nam słowo do rozważania, no to jakoś trzeba to podzielić, tak? Żeby to był fragment. Jaka jest ta klamra? Oni również opowiadali, co ich spotkało w drodze i jak go poznali przy łamaniu chleba. To znaczy, to jest po scenie z Emaus, tak? Potem jest słowo, o którym powiedziałem, ukazanie się Jezusa i Jego pouczenie. I wy jesteście świadkami tego. Tą klamrą jest świadectwo. Tak? Oni opowiadali, co ich spotkało, a potem wy jesteście świadkami tego. Świadectwo jest kluczem do ewangelizacji. Świadectwo jest kluczem do tego, by zmieniać świat. Świadectwo to znaczy twoje doświadczenie. Widziałem, doświadczyłem, spotkałem, Pan przemienił moje życie w wielkich i w drobnych sprawach, że to doświadczenie jest czymś przemieniającym tych, którym mówimy, którzy nas słuchają. Kiedy głosimy świadectwo, Duch Święty czyni wielkie rzeczy w słuchaczach.
Dlatego bądźmy świadkami. Zauważmy, że kiedy będziemy mieli tą postawę świadectwa, kiedy będzie w nas ta gotowość, tak, ja chcę być świadkiem, to jednocześnie, jestem o tym głęboko przekonany, Pan Jezus, tak jak usłyszeliśmy dziś, oświecił ich umysły, znaczy Jezus będzie nas oświecał, znaczy będzie nam dawał bardzo głębokie doświadczenie za każdym razem tego, że On jest. I nie będziemy powielali świadectwa non-stop takiego sprzed 20 lat, tylko będziemy mieli tak wyczulone serce, oko, ucho, taka będzie miłość nasza i zażyłość z Jezusem, że będziemy widzieli świeżość Jego działania. I choć będziemy się odwoływać do różnych wydarzeń z przeszłości, bo przecież trudno tego nie robić, to zawsze będzie coś aktualnego, coś, co będzie niesamowitą siłą, by pokazać, że Ewangelia się dzieje, że Jezus żyje. Jeśli nie ma w nas pragnienia dawania świadectwa, bo w ogóle nie chcemy przyznawać się do wiary, albo że łatwiej nam jest głosić doktrynę, no to też skutków nie ma. Dlatego popatrzmy właśnie na tą klamrę. Słowo, świadectwo, tak? To jest klucz. Moje świadectwo, moje doświadczenie. Wprowadzam ludzi w moje spotkanie z Jezusem i cieszę się, kiedy oni spotykają Jezusa. Pozdrawiam Was bardzo, bardzo serdecznie. Życzę dobrej niedzieli, świętujcie, no i wykorzystujmy różne momenty do dawania świadectwa. Chrystus zmartwychwstał.